Siemano, z tej strony Metalowy i witam was w kolejnym odcinku na hardkorze S K K F-a. Jak za mną możecie zauważyć, rozpętała się wielka burza. A dlaczego? Bo serwer będzie rozpieprzany tak namiętnie. O! A dlaczego? Bo będzie wersja jeden pięć, o której wspominałem już w poprzednim odcinku. I dobra. Jak widzicie, szaleje tutaj wielki huragan na naszym spawnie i ogólnie chyba na całej mapie, jak się nie mylę. Więc jest zajebiście! Ale co sobie teraz porobimy? Porobimy sobie... A właściwie co ja mówię? Ponawalamy się z kimś. Pójdziemy sobie tutaj e, na granicę mapy, na granicę naszej areny No P V P i poszukamy jakiegoś kęs-, jakichś kęsków, które możemy zabić. Oby tylko piorun nas nie trafił, bo będzie źle, będzie źle, oj, będzie źle. I chciałem was zaprosić jeszcze do mojej nowej serii Star Wars Jedi Academy, która, no na mój, jak na mój gust jest dosyć ciekawa, ma całkiem fajną fabułę. Jeśli znacie angielski, to tam coś tam usłyszycie. Ale teraz nie jesteśmy tam, tylko jesteśmy tu, w Minecrafcie. Możemy się nawalać! O, lawę to zrobili! Patrzcie, jaka arena zarąbista. Możemy się tutaj, o, o, cisnąć, cisnąć, ciśniemy. Będziemy się cisnąć ile wlezie. Hopa. Hopa, hopa. O, no co mi powiesz? Co mi powiesz, kolego? Co mi powiesz? Zaraz pewnie twoja gildia do mnie przyleci, ha? O, tutaj ktoś mi już pisze, spamuje. Zaraz tutaj odpiszę, ale już po odcinku. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, ty tu chodź, tu chodź. Ty, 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 ty. Ty, ty, gdzie uciekasz, gdzie uciekasz, kolego? Gdzie uciekasz? Do wody, do wody, do wody, ta? Do wody się ucieka. O, nieładnie, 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 nieładnie tak przede mną uciekać. Ja tu jestem mistrz! Mistrz i władca, kurde! Aaaa! Nie ma ucieczki fucking! Sorry za to. <laughs> Dobra. Zginęliśmy i co? I mamy jeszcze jeden secik. Możemy sobie go wykorzystać. Weźmiemy sobie tutaj to pozostałe mięso, które nam tutaj zostało. A łup! Czyli jednak włączyli bany z powrotem. Przez długi okres czasu nie było banów.
Przez jakieś parę dni. <laughs> Ale jak widzę, bany znowu są. Więc ten krótki odcineczek e, z tego, co się dzieje teraz na hardkorze dnia pierwszego marca dwa tysiące trzynastego roku macie tutaj, możecie obejrzeć, zobaczyć, ocenić, skomentować. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia i cześć! Siema!